No Jasiu, wstępnie skończyłem twojego A R P A. Safe jest safe, nie ma oczywiście blokady, bo to jest speed trigger, więc, więc nie ma blokady, ale na safe jest safe. Semi masz tak bardzo króciutki, że praktycznie pół milimetra i masz ten. No full auto jest takie trochę, z drugiej strony, full auto jest takie trzydzieści kulek na sekundę, ale bardzo fajnie to bardzo fajnie działa. Mi się bardzo podoba ten hair trigger, jak zrobiłem, patrz, możesz posłuchać tego, jak, jak to się robi. Bardzo przyjemnie. No i do boju, tazy.